Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Tym razem chciałbym przedstawić Ci takie informacje, które warto, aby dostawali Twoi klienci wtedy, kiedy wykonujesz dla nich stronę internetową. Bo co ciekawe, bardzo dużo ludzi, dla których są wykonywane strony internetowe w badaniach, przyznają, że mieli bardzo słaby kontakt z deweloperem, z osobą czy firmą, która wykonywała dla nich stronę internetową. Dlatego dzisiejszy film jest poświęcony właśnie dla twórców stron internetowych oraz dla ludzi, którzy się tym zajmują, po to, aby zwrócić Ci uwagę na to, że pewne rzeczy jednak są istotne dla klientów i w istotny sposób mogą zaważyć na tym, czy Twoja praca będzie polecana też innym. Więc jeżeli Ci na tym zależy, zależy Ci na kolejnych klientach, zdobywaniu i na przede wszystkim relacjach dobrych z obecnymi klientami, to ten odcinek jest dla Ciebie. Bardzo krótko, szybko, jasno i na temat, więc nie chcę tego przedłużać. Zapraszam do oglądania tego filmu. Sukces Studio kropka p l. Osiągnij ze mną swój sukces w biznesie. Cześć, nazywam się Maciej Ziegler. Na co dzień jestem właścicielem firmy, w której razem ze współpracownikami staram się zapewnić kompleksowe wsparcie moich klientów, począwszy od dobrej strony internetowej, budowę, naprawę lejków sprzedażowych, obsługę social media po wideomarketing. Zakres moich zainteresowań to wiedza dotycząca sprzedaży, marketingu, prowadzenia biznesu w sposób uczciwy i rozważny oraz rozwiązań informatycznych, które to ułatwiają. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i udostępniam, często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak wykorzystywać je w swoim biznesie. Dzielę się tutaj wiedzą zdobytym już przez lata doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów. Jakie rzeczy warto zrobić, aby utrzymywać dobry kontakt z klientem? Po pierwsze, na swojej stronie warto udostępnić odpowiedni kontakt. Może tutaj być spory opór, bo wiem o tym, że najchętniej, sam też tak mam, kontaktowałbym się za pomocą maila. I tylko i wyłącznie maila. I jak najbardziej jest ta forma fajna, chociaż może warto zastanowić się jeszcze nad serwisami społecznościowymi, czyli czy kanał typu Messenger, czy Slack, czy jakieś inne tego typu rzeczy, łapu-capu.
Może są dobrym rozwiązaniem i dzięki temu będzie łatwo z danym klientem rozmawiać, więc cóż, może warto z tego skorzystać. No, podajemy kanały, na których jesteśmy dostępni, bo jeżeli podajemy <laughs> kanały, gdzie nas nie ma, to troszeczkę słabo. Więc tutaj kwestia jest tego, jak z tego skorzystamy. No jeżeli chodzi o kontakt telefoniczny, bo często jest wymagany przez klientów, często chcieliby mieć ten kontakt telefoniczny, to zwykle proponuję określić jakieś ramy czasowe, że w tych a tych godzinach jestem pod tym telefonem. Może nawet w dzisiejszych czasach kupić sobie tą dodatkową kartę, włożyć do jakiegoś starego telefonu i w danych godzinach niech ten telefon działa, a poza tymi godzinami po prostu nie. I już. Więc nie musisz się bać tego, że będziesz dostawać telefon o drugiej w nocy, bo wtedy dopiero klient znalazł czas na to, że może sobie tam coś z tobą pogadać. Są inne metody na nagrywanie takich rozmów, więc myślę, że tutaj bardziej proponowałbym skorzystać z serwisów jakichś do kontaktów niż, niż z samego telefonu, ale nie oszukujmy się, klienci bardzo doceniają to, jeżeli ten telefon masz na swojej stronie. Kolejną rzeczą, jaką warto wziąć pod uwagę, to przygotowanie takiego maila onboardingowego, czyli takiego powitalnego dla klienta. W tym mailu warto zawrzeć informację, jaką formę kontaktu właśnie preferujesz, w jakich godzinach jesteś dostępny, dostępna pod telefonem, czas odpowiedzi na wiadomości, bo to też bywa istotną informacją. Terminy, w których musi się wywiązać klient. To w drugą stronę działa, bo jeżeli klient ma wyraźnie napisane, jakich terminów się zobowiązał utrzymywać, to też jest bardzo istotna informacja i nie powinno być tutaj niedomówień, więc to dla Ciebie jest lepiej. Jeżeli wiadomo, do kiedy mają być przesłane poszczególne treści, do kiedy jakieś tam zdjęcia, a kiedy ma być na przykład na wpłacona zaliczka, do jakiego terminu i jak ma być to wszystko tutaj zrobione. Warto zaznaczyć też czas trwania spotkania czy rozmowy. To też jest istotna informacja i dla Ciebie, i dla klienta, że to nie jest tak, że Ty będziesz przychodzić i będziecie gadać godzinami. Będzie klient otrzymywał od Ciebie bardzo, bardzo dużo fajnych informacji, tylko że niestety nic Ty z tego nie masz. Więc to, to jest mój problem. Akurat bardzo często tak mam, że jestem gadułą i daję się naciągać na wiele porad po prostu za darmo, a w sumie nic z tego nie mam na dłuższą metę. Potem klient coś tam wymyśla, więc to jest bez sensu.
Poświęć czas na edukację klienta i wyjaśnienie mu procesu budowania strony internetowej przed rozpoczęciem zlecenia. Warto, żeby wiedział, jak to wygląda. Tutaj bardzo przydatną rzeczą może być brief, który mam u siebie dostępny na stronie internetowej. Możesz dostać się do tego artykułu, jest on bardzo istotny, wystarczy, że wpiszesz brief strony internetowej i znajdziesz ten artykuł u mnie na stronie internetowej. Możesz też znaleźć na temat briefu filmik, jest na YouTubie moim, na Sukces Studio, pisane razem. Tam znajdziesz też materiał dotyczący briefu. To jest świetne narzędzie, naprawdę bardzo mi ułatwia życie. Dzięki niemu łatwiej się dogaduję z klientami, bo obydwie strony wiedzą, co mają zapewnić i jak to ma wyglądać. Więc wszystko jest jasne przed wykonaniem strony, a nie później są jakieś tam niedomówienia. Jeżeli jest brief ułożony, jedziemy według poszczególnych punktów i sorry, nie ma dyskusji, tak ustaliliśmy i tak to wygląda. Więc tutaj fajna rzecz zarówno dla twórcy, jak i dla kogoś, dla kogo robimy, bo to też dla niego jest drogowskaz, co będzie robione, jak, jakie rzeczy są uwzględnione i jakie materiały ma po prostu przygotować do swojej strony, tak? To wszystko mamy. Po wykonaniu usługi, chociaż ja osobiście robię to zawsze na etapie przygotowania usługi, czyli przygotowania strony, proponujemy obsługę techniczną strony internetowej czy serwisu internetowego. Te rzeczy nie są za darmo. Ustalmy to od razu. Ja rozumiem, że wielu twórców stron internetowych nie chce się w to pchać, dlatego że klienci oczekują, że to będzie darmowe. Nie, to nie jest darmowe, to jest płatne. Ma klient za to płacić. Jeżeli nie, to jego sprawa, niech se pilnuje biznesu. Tylko że wcześniej czy później ta strona, warto mu to uświadomić klientowi, że ta strona niedługo no, po prostu no, będzie szła w dół w wynikach wyszukiwania i ile by pieniędzy nie wsypał całymi wiadrami do tego, aby ta strona szła w górę, czyli zapłaci po prostu za reklamę, to to są pieniądze wyrzucone, równie dobrze może od razu Afrykę wesprzeć albo jakieś inne fajne tam instytucje, które zajmują się walką z głodem czy innymi rzeczami, na co tam kto woli dawać, na ludzi, na psy, na koty, czy to, bo to, to różnie bywa. Są tacy, którzy ludzi niekoniecznie wolą, psy, koty. Ich sprawa. Twoje pieniądze, twój biznes, po prostu no, nie musisz dopłacać tam Billowi Gatesowi czy, czy, czy panom z Google, czy chociażby tutaj wspierać finansowo Zuckerberga. On ma bardzo dużo pieniędzy, naprawdę twoje pieniądze niewiele tutaj zwiększą jego majątek, a dla ciebie może są jednak, jednak bardziej istotne, więc po prostu nie wyrzucaj ich w błoto i tyle.
Na koniec zbieramy feedback od klientów, w którym uwzględnisz jakość kontaktu. To warto taką mini ankietę wysłać do klienta, żeby Ci odpisał, jak uważa, jak ta obsługa wyglądała, co możesz w niej poprawić. To istotne, bo no, trzeba poprawiać swoje usługi, stawać się coraz lepszym, aby coraz lepiej i lepiej to wszystko działało. Więc warto taką ankietkę sobie przygotować na koniec, aby można było te wszystkie informacje zebrać, tak? I później wyciągnąć z nich konkretne wnioski. Jeżeli oddajesz stronę, to po oddaniu strony przekaż wszystkie klientowi loginy, hasła i zasugeruj, że trzeba ich zmienić, je zmienić dla bezpieczeństwa. Login klienta jest loginem klienta, nie twoim i już. Więc warto, aby klient miał do tego dostęp i po prostu miał możliwość cieszenia się całą obsługą tego wszystkiego. Także warto też na to zwrócić uwagę, że warto coś z tym robić. Dzisiejszy film przedstawiam przede wszystkim dla ludzi, którzy zajmują się robieniem stron internetowych, chociaż klienci, jeżeli posłuchają, to będą <laughs> mieli okazję wiedzieć, czego powinni wymagać i czego się spodziewać po deweloperze, więc może dlatego też warto obejrzeć ten filmik. Było, bo to już praktycznie koniec. Więc tu już tak tytułem podsumowania. Ważny jest kontakt, to aby klient się czuł bezpieczny, żeby czuł się zaopiekowany, żeby miał świadomość, co powinien robić ze stroną i co, kto będzie to robił. Te rzeczy oczywiście ja staram się wyjaśnić na poziomie briefu, czyli dokumentu, który przygotowuję przed przygotowaniem strony i mówię, zapraszam do tego, żeby sobie zobaczyć, jak to wygląda. To jest bardzo solidny dokument, bardzo długo nad nim pracowałem, żeby go przygotować. Wiem, jak, jak dużo jest wart, więc dlatego polecam. A na dzisiaj to wszystko. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli film Ci się podobał, to oczywiście poproszę lajka w górę, naciśnij przycisk subskrybuj i przycisk dzwoneczka, to będziesz dostawać kolejne informacje na temat filmów, które się ukazują na moim kanale. Mój kanał na YouTubie to Sukces Studio pisane razem. Tam znajdziesz już ponad dwieście filmów, więc jest z czego wybierać. Naprawdę potężna dawka wiedzy różnych, na różne tematy. Można posłuchać, więc spokojnie w samochodzie sobie możesz włączyć czy na spacerze.
Co dalej? Zapraszam oczywiście na stronę swoją internetową, jeżeli Cię interesują informacje dotyczące no, rozwoju Twojej firmy, takie, które mogą pozwolić Ci na to, aby Twoja strona po prostu, firma, przepraszam, rosła. Więc na mojej stronie internetowej znajdziesz dużo informacji na temat sprzedaży, marketingu, różnych technik, które możesz zastosować, ale także narzędzi informatycznych, których, które warto używać w swojej firmie, czy warto użyć do poszczególnych rzeczy, aby Twoja firma po prostu na tym zyskiwała. Jeżeli chcesz dostawać co tydzień powiadomienie na ten temat, to zapraszam, zasubskrybuj sobie mój newsletter na stronie internetowej. Tam będziesz mieć informacje na co tydzień na temat tego, jakie nowe rzeczy odkryłem, co warto, uważam, przejrzeć, jakieś linki do różnych ciekawych treści znajdziesz tam, a także to, co samemu publikuję na stronie internetowej, czy w mediach społecznościowych, czy, czy w formie filmów. Także zapraszam, może warto skorzystać. Znaczy na pewno warto <laughs> skorzystać, nie może. Na pewno warto skorzystać. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego filmu. Wszystkiego dobrego życzę, powodzeniu, powodzenia z klientami, w zdobywaniu klientów. Niech ich serwisy powstają coraz lepsze, niech stawajmy się lepszymi. Po prostu. Niech to wszystko po prostu lepiej działa. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Do widzenia.